Witam, witam, dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj taki, można powiedzieć, kontrowersyjny, przewrotny temat. Jak Akademia pomaga raz na zawsze skończyć z biznesem sieciowym? Teraz zdziwienie. <laughs> Bo przecież cały czas Ci mówię, że warto jest nabywać kompetencje, warto nabywać umiejętności, tak, do tego, żeby być lepszym, tak, żeby więcej zarabiać, żeby po prostu było łatwiej, efektywniej i tak dalej. Ale z drugiej strony ja oczywiście jestem tym zdziwiony, bo 14 lat zajmuję się biznesem sieciowym i marketingiem online, troszkę krócej, tak? Ale jestem ciągle zdziwiony, jak ktoś mi mówi, że na przykład coś dla niego nie jest, nie? Że na przykład, bo jeśli na przykład biznes sieciowy dla ciebie nie jest, to jakby z góry odsuwasz od siebie możliwość posiadania czasu i pieniędzy. No bo to jest jakby równoznaczne, nie? No oczywiście wiadomo, czy są inne sposoby na to, żeby mieć czas i pieniądze. No pewnie, że tak, nie? Tylko że biznesem sieciowym możesz się zająć w momencie, kiedy jesteś gołodupcem, tak? Kiedy jesteś człowiekiem, który nie ma 50 zł w portfelu i możesz po prostu wystartować w czymś, w takim tworze o nazwie marketing sieciowy, który doprowadzi cię do tego, że masz finalnie czas i pieniądze. <laughs> Tak? Także nic na świecie takiego nie ma, innego, nie? Jeśli dzisiaj masz milion w portfelu, albo w jednej kieszeni milion, w drugiej milion, no to jest duże prawdopodobieństwo, że znajdziesz inne możliwości, inne sposoby na to, żeby mieć czas i pieniądze, tak? Ale ja mówię tutaj o takich przyziemnych sytuacjach, nie? Czyli jeśli dzisiaj zapieprzasz na przykład gdzieś tam na etacie, zarabiasz zawsze za mało, bo to obojętnie ile zarabiasz, to zarabiasz zawsze za mało, bo jesteś w systemie takim, w którym jeśli na przykład zarabiasz dychę na miesiąc, to wydajesz 12, no bo po prostu tak to jest. Ja nie wiem, dlaczego tak jest, ale tak jest, sam zweryfikuj, nie? No ale jakby abstrahując. I teraz cały czas jestem zdziwiony, jak mi ludzie mówią, że coś dla nich nie jest, tak? Ale z drugiej strony, jeśli przyjmiemy to za fakt, że coś dla nich nie jest, no bo rzeczywiście nie każdy może być lekarzem, tak? Nie każdy może być prawnikiem, nie każdy może być ślusarzem, nie każdy może być mechanikiem, oczywiście, tak? Chociaż ja mam troszeczkę inne zdanie na temat wolności finansowej, ale jakby statystyka pokazuje, że rzeczywiście tak jest, że to nie jest dla wszystkich, tak? No i okej, no i przyjmijmy, że tak jest. No i to teraz, czy nie lepiej by było, jakbyś w bardzo krótkim czasie dowiedział się, że coś dla ciebie nie jest? Bardzo ważne pytanie, pomyśl, nie? Czy nie lepiej by było, jakbyś się w bardzo krótkim czasie przekonał, że coś dla ciebie nie jest? Czyli na przykład, nie wiem, zaczynasz biegać, nie? Chcesz, po prostu masz takie myślenie, że sobie przebiegniesz maraton na przykład, nie? No i powiedzmy, nie wiem, trenujesz rok, 2, 3, 5, 10, no i w końcu nie możesz przebiec tego maratonu. Z różnych powodów, nie wiem dlaczego, no ale tak teraz mi przyszło to do głowy. Nie, no po prostu nie możesz, no jakby nie możesz się wytrenować do tego poziomu, nie wiem, coś ci tam przeszkadza cały czas i tak dalej. I pytanie jest, czy nie lepiej by było, jakbyś się dowiedział nie wiem, po 2-3 miesiącach od rozpoczęcia tych treningów, że to jednak nie jest dla ciebie, nie? Albo inaczej, jakbyś poszedł na przykład, nie wiem, na studia medyczne, nie? To czy nie lepiej by było w ogóle przed tymi studiami medycznymi jeszcze się dowiedzieć, że coś nie jest dla ciebie, niż włożyć całą parę, wiesz, pieniądze i tak dalej w to, żeby pojechać na te studia lub jeszcze zacząć te studia i zawracać kijem Wisłę? No myślę, że dobrze by było, nie? I tak samo widzisz w biznesie sieciowym, nie? Jest to, że ja znam ludzi, którzy kołują cały czas w tym samym miejscu przez lata, czasami to jest 5, 10, 15 lat, męczą swojego tego wprowadzającego, no bo jakby jak coś nie jest dla ciebie, no to ty mordujesz tą osobę, która cię wprowadziła, po prostu zajedziesz ją na śmierć, nie? W cudzysłowie oczywiście, ale po prostu no wiesz, cały czas masz jakiś problem, z czym masz to, a to, a to, a sram to, a tamto, po prostu cały czas coś jest nie tak, bo nie przejmujesz odpowiedzialności za swoje działania i mordujesz tą osobę, która cię wprowadziła do biznesu i oczywiście jeszcze całe twoje środowisko, tak? Czyli tam żonę, męża, partnera, partnerkę, dzieci, tak? Czyli cały czas jest coś nie tak. Dlaczego? No bo robisz, chyba tak pójdę, bo tak będzie lepiej. Bo robisz po prostu coś, co nie jest, kolokwialnie mówiąc, dla ciebie, tak? Czy po prostu no, nie jesteś do tego predestynowany, powiedzmy, tak? No właśnie, i teraz, i paradoksalnie właśnie, ja nie wierzyłem, znaczy nie wierzyłem, ja nie zdawałem sobie z tego sprawy, że może to być taka rola, tak, tej mojej akademii, którą prowadzę, ale rzeczywiście tak jest, się okazuje, że kilka osób, tam na 100 parę, które ostatnio dołączyły do akademii, 2 czy 3 osoby po prostu powiedziały definitywnie po kilku dniach bycia w niej, że biznes sieciowy nie jest dla nich i one sobie po prostu to odpuszczą raz już na zawsze. Po tym, co tam usłyszały, co zrobiły, zobaczyły, co trzeba robić i tak dalej. No między innymi to było tak, że jedna osoba mi napisała, że ona po prostu jak ma usiąść do komputera na przykład i wkleić posta, wrzucić posta, no to już po prostu jej się zbiera na wymioty, nie? Już abstrahuję od tego, że pytanie jest, kto taką osobę kiedykolwiek wprowadzał do biznesu, tak? I co jej powiedział, bo wiesz, wyobraź sobie sytuację, tak, że chodzisz dzisiaj do roboty, do której nie lubisz, wstajesz, o której nie lubisz, chodzisz, wiesz, słuchasz szefa, którego nie lubisz, właściwie jak lubisz, to jest okej, nie? Ale powiedzmy, znaczy spójrzmy prawdzie w oczy, tak? Ponad 90% ludzi nie jest zadowolona ze swojej roboty. No i teraz pytanie jest, wiesz, ludzie chodzą tam do tej roboty, gdzie nie mają żadnych szans na osiąganie czasu i wolności. No bo nie ma szans, bo jakby to jest system, tak? Który ci no, nie pozwala z tego kołowrotka wyjść, bo po prostu tak to jest skonstruowane. I pytanie jest, czy tam robisz cały czas rzeczy, które lubisz? Czy że ci się nie zbiera na wymioty?
No wątpię, tak? Jak pracowałem na etacie przez 3 lata, to po prostu jak rano wstawałem, to płakałem, nie? Jeszcze tak była taka sytuacja, że akurat wtedy, powiedzmy, miałem pod opieką też, miałem partnerkę, która miała dziecko, tak, i dwuletnie i po prostu ono chodziło późno spać, ja musiałem o 5 wstawać, po prostu wiedziałem, że to jest kosmos, nie? Że nie pociągnę tak dalej, tak? No i dzisiaj w porównaniu z tamtym, co teraz mam do zrobienia, to jestem po prostu w siódmym niebie, można powiedzieć, tak? Czy ja lubię wszystko, co ja dzisiaj robię? W ogóle. Ja nie lubię może 80% z tego, co ja robię każdego dnia. Tak? No i co z tego? <laughs> Ale nic innego nie da mi po prostu takiego stylu życia, jakbym chciał, tak? No ale dobra, już abstrahuję. I teraz bardzo szybko po prostu ta osoba dzięki akademii, do której dołączyła, po prostu zdiagnozowała, że to nie jest dla niej, tak? Ona oczywiście powinna to zdiagnozować już wcześniej, jakby dołączyła do swojej firmy marketingu sieciowego, z którym zaczęła współpracować, w którym zaczęła współpracować, to już powinna to zdiagnozować, tak? Ale jeśli nie zdiagnozowała, no to to jest jakby efekt uboczny dobry tego, że to się stało tu i teraz, po powiedzmy, nie wiem, 2-3 tygodniach, niż by miała mordować gdzieś tam swoją osobą ludzi, z którymi zaczęła współpracować, swojego upline'a, sponsora i tak dalej, i tak dalej, nie? Także paradoksalnie, tak, znaleźliśmy dzięki właśnie takim przykładom kolejne zastosowanie Akademii. Ja w swoim życiu miałem kilkanaście takich jakby potwierdzonych przypadków, tak, gdzie ludzie, którzy dołączyli do jakiegoś mojego kursu, czy wzięli na przykład osobisty coaching, mentoring, tak, miałem kilka takich osób na przykład, co w 2014 roku jeździłem do nich na indywidualne po całym świecie. Byłem w Danii, w Szwecji, w Niemczech, tak, i tak dalej. Wykupowali sobie taki mentoring, który zaczynał się od dwudniowych spotkań na żywo i później pół roku prowadzenia takiej osoby. To kosztowało między 12 a 15 tysięcy wtedy. I tam było akurat dwa przypadki potwierdzone, gdzie ludzie sobie po prostu odpuścili. Powiedzieli: Marcin, super, bardzo się cieszę, zrzuciłem ten balast z głowy, powiedzmy, bo się mordowałem 3-5 lat, teraz wiem, że to po prostu jest nie dla mnie, wykasowuję się ze wszystkich social mediów, po prostu robię zupełnie co innego. I super, nie? I to jest dobre, bo mówię, nie ma później takich właśnie rzeczy, że ktoś, wiesz, gdzieś goni lata i powiedzmy zrzuca tą odpowiedzialność za to, że na przykład mu coś tam nie wyszło na osobę, która gdzieś tam ją prowadzi, czy wprowadziła do biznesu i tak dalej, i tak dalej. To jest bardzo istotne. Oprócz tego ty sam sobie nie robisz już kuku, nie? Bo nie masz do siebie po prostu pretensji, że powinieneś, bo tak czujesz, że powinieneś, a jednak tego nie robisz, nie? Czyli jakby reasumując, W akademii przez 3 miesiące tak naprawdę jesteś w stanie szybko zdiagnozować. Oczywiście ja bym bardzo chciał i dedykuję akademię dla osób, które wiedzą, że chcą i tam chcą nabyć po prostu umiejętności, chcą nabyć te skille, tak jak to się mówi, czy te po prostu, wiesz, tą charyzmę, tą postawę, to właściwe postępowanie w biznesie i takich zapraszam, w szczególności będziesz miał link powyżej, poniżej do takiego bezpłatnego szkolenia, które trwa tam godzinę 40, gdzie się dowiesz więcej, tak, co tam w tej akademii jest, jak uczymy, czego uczymy i jak to jest ci potrzebne, tak, w biznesie sieciowym. Ale jak widzisz, też działa to w ten sposób, że jak tam dołączysz, a jeszcze dzisiaj nie jesteś pewny, czy to dla ciebie, bo może jest tak, że ty nie wiesz, jakie czynności ty musisz wykonywać w tym biznesie sieciowym każdego dnia, bo to jest też ważne, nie? Że ludzie jakby dołączają do tego biznesu, oni nie wiedzą, jakby nie... Właśnie nie wiem, z czego to wynika, tak? Bo osoba, która cię wprowadza, ci powinna to po prostu powiedzieć, nie? Ale jeśli ci tego nie powiedziała, to może być tak, że ty naprawdę nie wiesz, co ty masz robić każdego dnia. No i po tym, jak się tam tego dowiesz, to może być tak, że po prostu odpuścisz, to nie jest dla ciebie. I to też jest okej, tak? Na początku będę trochę zdziwiony, wiadomo, tak, bo jeszcze cały czas jestem zdziwiony, <laughs> ale nie ma z tym problemu. Piszesz do mnie, Marcin, odpuszczam totalnie, to nie jest dla mnie i gra, nie? I wiesz, i rozstajemy się, wiesz, że tak powiem, w zgodzie, nie? A ty już po prostu siebie nie mordujesz i nie mordujesz osób, z którymi miałbyś współpracować. Dlaczego to jest takie ważne? No bo zobacz, większość ludzi myśli, że biznes sieciowy to jest jakieś takie remedium na całe zło. Że dołączy do czegoś, co gdzieś przypadkiem, coś mimo woli, coś tam przy okazji zrobią. Coś tam, wiesz, po godzinach, w międzyczasie i tak dalej. Najlepiej najmniejszym nakładem pracy, bez zmiany siebie. To tak nie działa, nie? To jest biznes sieciowy, to jest coś, co będziesz musiał włożyć jeszcze więcej siły, jeszcze więcej zaangażowania, pokonać swoje własne przeszkody, bariery, wyjść poza własną strefę komfortu. Będziesz musiał się dogadać z rodziną, z przyjaciółmi, z żoną, z mężem. Będziesz po prostu musiał pójść na kompromisy. Wiele, wiele rzeczy, tak? Pokonać swoje własne tutaj uprzedzenie, jakieś swoje własne, powiedzmy, niedociągnięcia, tak? Stać się lepszą wersją siebie i tak dalej, i tak dalej, bo to jest biznes prosty, ale niełatwy. Bo on bazuje w głównej mierze na tym, co ty masz w środku. A większość ludzi niestety dzisiaj ma mentalność pracownika. Tak jak tutaj panowie tutaj pracują, budują dom na przykład, nie? Kolejny z budynków. I oni mają myślenie pracownika na zasadzie przyszedł, 8, tam 9, czy tam nie wiem, od 7 może, zrobił, 15, 16 skończy, idzie do domu i zapomina o tym, co dzisiaj robił, jakie tam cegły kładł i tak dalej, tak? A biznes sieciowy to jest coś, z czym żyjesz 24 godziny na dobę. Tak, mój drogi? Przez najbliższe 5, 10, 15, a są osoby 25, 30 lat, mało tego, później to już jest twój styl życia, zarabiasz z tego i to jest, nie wyobrażasz sobie po prostu życia bez tego, tak? I działasz to każdego dnia, zastanawiasz się, co robić lepiej, czego robić więcej, czego robić mniej i tak dalej, tak? Niektórzy też osoby myślą, że na przykład aha, ten sposób działania, który tam na przykład pokazuje Oniszczuk, to nie jest dla mnie, ale ja sobie znajdę inny. I jeszcze mi dają takie czasami jakby, może dowody, może nie dowody, ale czasami takie, wiesz, pod włos branie na zasadzie, no ale inni działają na przykład offline i też im idzie. Ale czy ja mówię, że nie idzie? Ja nie mówię ci, że jakiś sposób działania jest zupełnie bez sensu, bo jeśli dzisiaj na przykład wydrukujesz sobie 10 tysięcy ulotek na temat twojej firmy i każdego dnia systematycznie będziesz chodził przez cały dzień po twoim mieście, po wioskach, po mieścinach gdzieś tam niedaleko twojej miejscowości i tak dalej, i każdego dnia będziesz wręczał taką ulotkę z krótkim porozmawianiem ze 100 osobami dziennie, to gwarantuję ci, że to też zadziała. Oczywiście w bardzo małym stopniu, ale zadziała. Tak? Jeśli będziesz coś robił z uporem maniaka przez następne ileś tam lat, cały czas, klapy na oczy i nie będziesz się zastanawiał nad tym, czy to ma sens, czy nie, tylko po prostu będziesz to robił, to to będzie miało efekt. Pytanie tylko, czy twoja dedykacja do tego biznesu jest właśnie taka, poświęcenie, tak, zaangażowanie, żebyś to robił. No nie wydaje mi się tak. I teraz ja przez ostatnie 14 lat szukam sposobów każdego dnia, jak to zrobić szybciej, lepiej, bardziej efektywnie i w taki sposób, żeby to było duplikowalne dla ludzi. Tak? I dzisiaj to, co dostajesz ode mnie, to jest esencja mojego doświadczenia. I uwierz mi, że jak ja bym znał łatwiejszy sposób dla ciebie, bardziej przystępny, to bym ci to pokazał. Bo ja nie mam w interesie jakby ci utrudniać, tylko ułatwiać. Rozumiesz? I pierwszy krok to jest to, żeby zaufać, tak, że człowiek, który siedzi w tym, powiedzmy, tak, jak to się mówi czasami, ja siedzę w tym, zjadłem na tym zęby, to jest w ogóle jakaś abstrakcja dla mnie. Wiem, że powinienem iść ten, tak, ale nie jest mi po drodze. <laughs> I dlatego muszę iść pod słońce. Znaczy, to w sensie, że mam z tyłu słońce, tak. No i teraz kwestia jest taka, że Pierwsza sprawa to trzeba zaufać, tak? Bo jeśli nie zaufasz, to cały czas będziesz błądził, tak? To jest kluczowa sprawa. I musisz wiedzieć, że człowiek, który przez ileś tam lat robi to, po prostu cały czas jest jakby pod prądem, kolokwialnie mówiąc, i cały czas te najlepsze praktyki po prostu bada, sprawdza, analizuje, testuje. Tak? Czy dzisiaj rozmowy 1 na 1, spotkania indywidualne hotelowe i tak dalej działają? Owszem. Tylko weź je rób i pokaż innym ludziom, jak mają zrobić to samo. Tak? Czy rozmowy na Skype'ie 1 na 1, czy tam na Zoomie 1 na 1 działają? Pewnie. Tylko naucz 100 osób od ciebie z organizacji, żeby robiło spotkanie, prezentację, otwierało, zamykało obiekcje, powiedzmy, że rozwiewało obiekcje, zamykało sprzedaż i tak dalej, i tak dalej. To jest nie do zrobienia. Oczywiście, jeśli masz ludzi, masz swój zespół ludzi, którzy mieli doświadczenie gdzieś w branży, tak? Mieli doświadczenie w sprzedaży, to pewnie, że jesteś to w stanie zrobić. Tylko pytanie znowu jest, ile osób od ciebie będzie miało takich kilka, kilkanaście osób doświadczonych w sprzedaży, doświadczonych w biznesie i tak dalej, tak? Rozumiesz? To, czego ja uczę, to są rzeczy, które są duplikowalne dla każdego. Dla każdego, kto zastosuje się do tych wytycznych, które są do zrobienia. Nie na zasadzie, a mi się wydaje, że będzie lepiej to, a mi się wydaje, że będzie lepiej tamto. No to jak ci się wydaje, to rób po swojemu, tylko może ci życia nie starczyć, tak, na to, żeby dojść do tego właściwego akurat momentu. Nie? Także to tyle, nie chcę tutaj przedłużać, tak jak powiedziałem. Paradoksalnie odkryliśmy sposób, żeby jak najszybciej zdiagnozować, czy biznes sieciowy jest dla ciebie, czy ta wolność czasowa, finansowa jest dla ciebie, czy ona nie jest dla ciebie. Ja mówię, to jest dla mnie termin abstrakcyjny, że coś dla kogoś nie jest, tak, ale tak jest po prostu. Jakby ze statystyki wynika, że tak jest, nie? Czyli sprawdź, nie morduj siebie, to będzie dla ciebie plus taki, że po prostu odpuścisz sobie i pójdziesz zupełnie w innym kierunku. Raz na zawsze zdiagnozujesz, że to nie jest temat po prostu dla ciebie. Także zarezerwuj swoje miejsce na tym bezpłatnym szkoleniu, zobacz, o co w tym wszystkim chodzi, bo to jest esencja. Oczywiście to jest bezpłatne szkolenie. Jeśli będziesz miał ochotę, a polecam, później dołączyć do akademii, gdzie w ciągu dosłownie tygodnia, dwóch jesteś w stanie zdiagnozować, czy ta profesja to jest ten nowy zawód, którym chciałbyś się zająć. Pozdrawiam cię serdecznie, miłego dnia. Cześć, cześć.